To grubo jest Dzień dobry Witam Mo Jakoś pomóc O kurwa Straszne przyciąganie ziemskie dzisiaj, prawda? Proszę? Mówię, że straszne przyciąganie ziemskie Nie, okej okay. skurcze w kolanach mnie złapały. A skurcz! To Fakty, faktycznie, no gimnastykę muszę zrobić. No. Jak skurcz łapie, to magnezu trzeba więcej. Organizm domaga się magnezu. Magnez Pole... i C, nie? Dokładnie, polecam spożywać dużo czekolady. No ale dokładnie, no i i Bo właśnie widzę, że pani idzie i coś to nie idzie pani to chodzenie? Ja od Tarnografica chodzą, ja idę, nie? A! Przez las i tego, i teraz mnie skórz złapał, Aha! A do Dąbrowic idę, nie? Aha! No, no to dobra, to szerokiej drogi! No, szerokiej drogi to jest gdzie Dąbrowic? O kurwa! Chwilę no odpocząć, bo na tak, nawet się nie mogłam podnieść, nie? Aha! To cały czas kolano, nie? Nie ma żartów, ze zdrowiem nie ma żartów, trzeba uważać na siebie, Szanować się przede wszystkim. No mówię, no tak mnie złapał skurcz. Co się podniosła od powrotem. Właśnie widziałem, że tak Panią niesamowicie ciągnęło ku ziemi. I, I dalej mnie ciągnie. Wszystko przez ten skurcz. No i dalej się nie mogę rozbierać, nie? Że nie w Pani tak to... tu mam przystanek, to ja się tam odpocznę, A. osiedzę chwilę. Aha. Tego to, może to No to dobra, to szerokości. No, Dziękuję, dziękuję. Do, do widzenia.